Ale na tej wyspie, kiedy nie było ludzi, to żyły już zwierzęta. Pewnie domyślacie się, że były tutaj również dinozaury. I wiecie, skąd my wiemy, że one tutaj były? Na pewno?
Bo ślady były.
Tak, zostawiły swoje ślady.
If I leave here tomorrow, would you still remember me? For I must be traveling on now, 'cause there's too many places.
Przysiadł na chwilę, tak jak na obrazku, tak jak pieski siedzą czasami. I na tym piasku, który teraz już jest skałą, odcisnęły się te jego tylne nogi, na których siedział, to mamy na rysunku i na skale również.
Things just couldn't be the same. 'Cause I'm as free as a bird now. And this bird you cannot change.
Dziś byliśmy w Jura Parku. Pani nas oprowadziła, pokazała wszystkie dinozaury, wytłumaczyła nam, jak my powstaliśmy nawet, jak wszystkie dinozaury wyginęły, ile mia- czy, czy były roślinożerne, czy mięsożerne. I mój, mi się najbardziej <laughs> podobał Triceratops.
Tak, a to jest okaz drapieżnika Damianusa.
Tak. <laughs> Dobra.
Który ci się najbardziej podobał?
Triceratops.
Ten największy prawie z drapieżników. A gdzie teraz idziemy? Wiesz? Do oceanarium.
W tym momencie jesteśmy na wycieczce w Bałtowie. Byliśmy przed chwilą w oceanarium i był, był taki straszny film i wszyscy na nim krzyczeli. A teraz jedziemy na safari, y, gdzie chodzą Daniele, jelenie i sarny i tak po wolności chodzą.
But please don't take this so badly, 'cause the Lord knows I'm to blame. But if I stay here with you, girl, Things just couldn't be the same. 'Cause I'm as free as a bird now. And this bird you'll never change. Oh, and a bird you cannot change. And this bird you cannot change. Lord knows I can't change. Lord help me, I can't change. Lord, I can't change. Won't you fly free bird, yeah.
Himalajami, więc musi się wzbijać czasami na wysokość dziesięć tysięcy metrów nad poziom morza. Może w ciągu doby przelecieć osiemset kilometrów.
Kochani, a ile to jest żywioł? Cztery, tak. A co to za żywioły?
Ogień, woda,
Ogień. Boga, wiatr
i ziemia.
Ziemia. Super, brawo.
Byliśmy w zwierzyńcu na dole, gdzie głaskaliśmy zwierzęta. Teraz jesteśmy w wiosce czarownic i poznajemy ich kulturę.
Mówi się też Baba Jaga, wiedźma. To są takie postacie spokrewnione.
Najbardziej mi się podobało to, że na rollercoasterze było tak fajnie, szybko i byliśmy tak krzywo właśnie.
Najbardziej mi się podobała, e, najbardziej mi się podobał statek piracki. On po prostu tak się, jakbyś był taki leciutki, jakbyś latał. A i się czułam też, jakbym wypadała.
Okej.
E, mi się najbardziej podobało huśtawki, co było się bokiem, bo czułam jakby wiatr we włosy wiał i czułam, jakbym latała. <laughs>
No fajnie.
Mam brudną twarz. Mi się najbardziej podobał statek piracki. E, bardzo mocno się bujał, chociaż nie było strasznie.
Rozpoczynamy wielki turniej doble.
Powolutku zmie- zmierzamy do kas, czyli początek szlaku. Jak tam się idzie? Wszystko w porządku?
Nie.
Właśnie weszliśmy na górę, e, droga mierzyła około sześciu kilometrów. Właśnie jesteśmy pod klasztorem i niedługo będziemy iść dalej.
Grupa dwa A teraz na basenie. Jak tam, Tomku, jak się bawicie?
Dobrze, mamy głęboki basen, mamy jacuzzi, mamy płytki basen.
No to dobrze. I co, byłeś już w jacuzzi, czy jeszcze nie?
Byłem w jacuzzi.
No to dobrze, dobrze, dobra. Okej. Jest z nami Kacper. Jak tam, Kacper, jak się bawicie na basenie?
E, wszystko dobrze, fajnie się bawimy. Dzisiaj lekki luz, a o jedenastej trzydzieści będziemy szli do sklepu.
Grupa dwa A na basenie, jak się bawisz?
Bardzo dobrze, e, bardzo dobrze się bawimy, potem mamy sklep i każdy się dobrze bawi.
No to dobrze, i jak tam? Skoczyłeś trochę, popływałeś?
Tak, popływałem.
A byłeś już w jacuzzi?
Byłem.
A jak tam ci się obóz podoba?
E, bardzo dobry, jest, jest super.
Same! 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 Yeah!
Wszystkie grupy dzisiaj e, po całym dniu e, grają w ninja, jest fajnie i wszystko jest fajnie, ja, ja, ja no, więc papa podaję mamę i tatę.
Damy za dziesięć, dziewięć, tak, osiem, gdzie? Siedem.
Że cel jakiś. Jaki cel?
Jaki cel?
Dużo ruszających się celów.
Biorę blondi.
Mamy. Która?
Pierwsza. Pierwsza. Honorowa trenerki.
Kropka. Haha. Przygarnij kropka.